I jedziemy. Dobycie, przeładowanie, zgranie broni, strzał.
Dobra, wpinam magazynek.
Magazynek pierwszy, tak. Mhm. Jedziemy. Dobycie, przeładowanie, pierwszy strzał. Powrót, kontrola, wyrzucenie, zmiana, zrzut, zgranie. Dobrze. Pierwszy magazynek, który wyrzuciłeś dalej i dobrze, yy, bardzo się siłowałeś, żeby wyrzucić. Dwa kolejne, bez żadnego problemu, więc za chwilę ten nawyk już będziesz miał. I to samo.
Dobra, wpinam na.
Zgrywamy spokojnie. Tak. Dobycie, przeładowanie, strzał.
Mhm.
Dobrze. Mhm. Dobra, wyrzucenie. O, widzisz, jak łatwo?
Mhm.
Mhm. A, dobrze.
E, widzę, że mocniej po prostu nadgarstkiem, to wtedy one nie lecą tu, tylko właśnie polecą dalej, bo jak y, za krótko robię, to...
Mhm. Tak. No właśnie. Dobra. Drugi. Trzeci. Dobra. I teraz jeszcze jedną rzecz zmień. Znaczy, to, to jest tak naprawdę najważniejsza rzecz. Szybkie dobycie i oddanie pierwszego strzału. Widzisz? Nie, ja nie robię te, y, czegoś takiego, że... Mm, nie robię czegoś takiego, że dobywam, przeładowuję i dokładam rękę, tylko dobywam, przeładowuję i już chwycę.
Mhm.
Nawet jeżeli teraz trochę źle chwyciłem, to oddam pierwszy strzał i sobie szybko poprawię e, rękę, tak?
Mhm. Okej.
Chodzi o to, żeby jak najszybciej złapać porządnie broń i oddać pierwszy strzał, tak?
Mhm. Dobra.
Stąd pyk, tak? Czyli y, przeładowujesz i od razu staraj się dołożyć tą rękę jak najszybciej, dobrze? Gotowy? To jedziemy. Cel. Oto. Hmm? Hmm?
Dobra, bardzo dobrze. Dobra. I teraz, teraz staraj się przyspieszać. Czyli chodzi mi o to, że tu strzelam, kontrola, wymiana.
Aha.
Strzelam, spokojnie, kontrola, wymiana. Szybką wymianę, wyrzucenie i włożenie. Ona wypada, a druga już wchodzi. Dobra? Jedziemy. Szybciej wymień. Ani jeden celny.
No właśnie.
<laughs> O co chodzi?
Coś źle przyłożyłem.
Dobra, idziemy po następne. Czekaj.